Czy minimum może być większe od maksimum? To jest pytanie typu zagwózdka. I choć ja myślałem, że jest to oczywiste, to jak się okazuje z rozmów z wami nie zawsze tak jest. No ale teraz o co tutaj chodzi? Załóżmy, że mamy jakąś taką funkcję i ona ma tutaj kilka minimów i maksimów. Tutaj mamy minimum, tutaj mamy maksimum, tutaj mamy minimum, tutaj mamy maksimum i tu mamy minimum. No i teraz to minimum nazywamy minimum lokalnym, no bo w jakiejś tutaj lokalnej sferze naszej, no to jest najmniejsza wartość. Ale nie jest to w sferze całej naszej funkcji. I o tyle, o ile minimum lokalne na pewno będzie zawsze mniejsze od kolejnego maksimum lokalnego, to zobaczcie, że może się tak stać, że tu mamy minimum, potem mamy maksimum, potem mamy kolejne minimum i potem mamy niby maksimum. I to maksimum faktycznie jest największe w tym przedziale tutaj, no ale jak już byśmy spojrzeli na cały przedział, no to to maksimum będzie pod naszym minimum. I to jest właśnie to, o czym mówiłem. Minimum lokalne może być większe od jakiegoś innego maksimum lokalnego. Bo to słowo lokalne znaczy, że to jest najmniejsza wartość właśnie w pobliskim obrębie tego miejsca. No a potem co się dzieje dalej, no to ta funkcja jakoś tam może latać hulaj dusza. Dlatego ważne jest to, żeby robiąc optymalizację, sprawdzić cały przedział, w którym optymalizujemy, zobaczyć w ogóle, jak ta funkcja wygląda, narysować sobie ją jakoś, zrobić taką krótką wizualizację, no i wiedzieć, o czym my w ogóle mówimy.